Hejka, przygotowałam do Was choreografię do piosenki I Don't Care. Zaczynamy sobie od bioderek. Zrobimy sobie trzy ósemeczki, tak? Od prawej strony. Raz i dwa i trzy i hop. Łączymy. Idziemy krokiem dostawnym w lewą stronę. Raz, dwa, trzy i cztery. Zaczynamy od prawej nogi i od prawej ręki, tak? Raz, dwa, trzy i cztery. Kółeczko. Prawa rączka do góry. Raz i dwa. Lewa do góry. 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Przyciągamy prawą ręką. Raz, dwa, trzy, cztery i lewą. Raz, dwa, trzy i cztery. I powtarzamy sobie, tak? Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Kółeczko. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem, tak? I teraz mamy ref. A, jeszcze zapomniałam o rączkach. Przyciąganie. Przyciąganie, tak? I teraz mamy refren. Przybijamy sobie piąteczki do góry i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Do prawej strony. Raz i dwa, trzy i cztery, kierownica. I jeszcze raz piąteczki. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Przyciąganie do prawej. Raz i dwa, trzy i cztery, kierownica. Łączymy i zaczynamy od początku, powtarzamy. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Kółeczko. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Przyciąganie, przyciąganie. Tak, piąteczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery. Kierownica. Hop, hop, hop i piąteczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery. Kierownica i figura.
Voila.